Dlaczego klasyczny team building nie działa i jak sprawić, aby był skuteczny? Organizując eventy integracyjne, firmy najczęściej stawiają na aktywności typu kręgle, paintball, go-karty, escape roomy, jak również inne wydarzenia plenerowe i wewnętrzne. Czy jednak spełniają one swoje główne zadanie poprawiania komunikacji, wzmacniania współpracy i budowania zaufania w zespole? A czy mogą je spełniać eventy oderwane od realiów biznesowych, od celów i wyzwań firmy? Nawet jeśli jakieś efekty takiej integracji są, to raczej krótkotrwałe i powierzchowne. Niestety, koncentracja tylko na miłym spędzeniu czasu, brak powiązania z biznesem i powrót do stresującej rzeczywistości firmowej minimalizują efekty takich działań. Co więcej, jeżeli w firmie są jakieś problemy komunikacyjne, brak zaufania, ewentualnie wzajemna niechęć, no to przecież strzelanie do siebie kulkami z farbą ich nie rozwiązuje, a może jedynie pogłębić poziom frustracji wśród pracowników. Jaka jest więc alternatywa do typowych działań integracyjnych? Warto rozważyć gry biznesowe oparte na koncepcji nauki poprzez doświadczanie. Najlepsze z nich nie tylko zapewniają świetną zabawę, ale również bezpośrednio nawiązują do realiów firmowych. Dzięki temu pomagają kształtować właściwe postawy, sposób myślenia i działania pracowników. Dodatkowo rozwiązują ważne problemy w zespole, podnosząc morale i poprawiając satysfakcję z wykonywanej pracy.